Pierwszy w nowym roku magazyn SET rozpoczynamy od wyjazdowej batalii siatkarzy Stali. Grudziądzanie w ubiegłą sobotę rywalizowali w Nakle z miejscową trójką Womix. Powrót do ligowych zmagań od mocnego uderzenia rozpoczęli zawodnicy z naszego miasta. W pierwszym secie oglądanego pojedynku absolutnie zdominowali gospodarzy. W efekcie wygrana 25-17. Zmiana stron to kontynuacja dobrej gry przyjezdnych, choć o poprawie w siatkarskim rzemiośle mówić mogliśmy również i po stronie zawodników z Nakła. Tym razem zwycięstwo Stali 25-21 i prowadzenie 2-0 w setach. Gdy wydawało się, że sobotnie spotkanie zakończy się po trzysetowym boju, do głosu coraz wyraźniej zaczęli dochodzić siatkarze gospodarzy, którzy najpierw wygrali partię trzecią 25-19, a następnie powtórzyli ten wyczyn w czwartej, tym razem triumfując do 20.
Tak jakby zeszło na nas trochę powietrze, może ta przerwa się też nam to spowodowała u niektórych zawodników. Nie realizowaliśmy w 100% taktyki. Myślę, że to było głównym powodem, że przegraliśmy następne dwa sety. Za luźno po prostu do tego podeszliśmy, myśleliśmy, że ten trzeci set po prostu sam się wygra.
Powodem jest to, że graliśmy dopiero pierwszy mecz po tak długiej przerwie. Mieliśmy w sumie 2 tygodnie przerwy. Na te dwa przegrane sety, no to na pewno na własne życzenie. Wracamy do treningów dopiero. Trenujemy od 4 stycznia, więc ta przerwa chyba nie zadziałała na naszą korzyść i myślę, że to był jakiś powód na pewno.
O tym, kto zgarnie dwa, a kto jeden punkt, zadecydować miał tiebreak. W nim o swojej dobrej dyspozycji z początku meczu przypomnieli sobie podopieczni Piotra Gabrycha, którzy już na samym początku ostatniego rozdania uzbierali kilka oczek przewagi. Ostatecznie Stal wygrała 15-9 i 3-2 w całym meczu. Grudziądzanie tym samym do ligowej tabeli zainkasowali 2 punkty.
Po tej rundzie co niżej zaczną się play-offy i dopiero wtedy zacznie się granie. Tak naprawdę chcielibyśmy być bardzo w tej pierwszej czwórce, żeby później zagrać w tych play-offach.
Siatkarze Stali nowy rok rozpoczęli tak, jak zakończyli ten miniony, czyli zwycięstwem. Oznacza to, że zespół z naszego miasta uczynił kolejny krok do walki o udział w barażach, których stawką będzie awans do pierwszej ligi.
Na pewno chcemy być w pierwszej czwórce, a później to zobaczymy, co będzie, ale przed nami jeszcze parę spotkań, więc na spokojnie, jeszcze o tym nie myślimy.
Walka o każdy punkt i jak najwyższe miejsce tabeli będzie miało znaczenie przy rozstawieniu we wspomnianych meczach barażowych.
Moim osobistym marzeniem jest to, żebyśmy byli w pierwszej dwójce, z tego względu, że wtedy zaczniemy dwa mecze u siebie. U nas jest naprawdę wspaniała publiczność, która przychodzi i ostro dopinguje nas, także myślę, że to jest taki nasz dodatkowy atut.
By uczynić kolejny krok ku walce o baraże, potrzebne są punkty, a te na konto Stali wpaść mogą już w najbliższą sobotę 23 stycznia. Grudziądzanie podejmą przed własną publicznością zespół ze Świnoujścia.
Będziemy chcieli wygrać za 3 punkty, czego nie zrobiliśmy na wyjeździe, czego żałujemy na pewno, a teraz chcemy to naprawić i wygrać za 3 punkty.
Jest taka nasza bolączka z zeszłej rundy, ale myślę, że przyszły tydzień przepracujemy równie ciężko jak ten i nie zawiedziemy kibiców.
Początek sobotniego spotkania zaplanowano na godzinę 17. Wstęp dla wszystkich kibiców jest bezpłatny. Relację z tego meczu przedstawimy w kolejnym wydaniu magazynu SET. W magazynie SET przechodzimy do siatkówki w wydaniu żeńskim. W niedzielę o kolejne ligowe punkty i miano niepokonanej drużyny walczyły zawodniczki grudziądzkiej Stali. Tym razem ich rywalkami były reprezentantki Kopernika Gałczewo. Faworytkami niedzielnego pojedynku były oczywiście siatkarki z Grudziądza, które przed tym meczem straciły zaledwie dwa sety. Pierwsze rozdanie to zdecydowana przewaga zawodniczek Stali. Młode siatkarki z Gałczewa problemy miały w niemal każdym elemencie gry, co swoje odzwierciedlenie miało także w końcowym rezultacie 25-10 dla gospodyń. Drugi set wyglądał bliźniaczo podobnie do pierwszego, znów absolutna dominacja grudziądzanek. Pewna przewaga punktowa pozwoliła na pewne roszady w składzie. Trener Michał Kuskowski do boju posyłał swoje młode zawodniczki, które w takich spotkaniach nabierają coraz to większego doświadczenia.
Możemy się rozwijać, potrenować, dopracować to, czego nie możemy zrobić w trudniejszych meczach. Wcześniej nie mieliśmy możliwości w taki sposób grać. Rozgrywająca bardzo dobrze nam rozgrywa piłki, więc mamy szansę pograć.
Jest szansa, żeby porobić zmiany i wypróbować jakieś nowe zagrania, także zawsze coś to daje.
Tego seta również zwyciężyły siatkarki Stali 25-10, w całym meczu prowadziły już 2-0. Trzecia partia okazała się być ostatnią tego dnia. Nieznacznie lepiej zaprezentowały się w niej przyjezdne zawodniczki, które tym razem zdołały uzbierać 14 oczek. Grudziądzanki tym samym wygrały 3-0 i umocniły się na pozycji zdecydowanego lidera w trzeciej lidze. Siatkarki Stali poza oczkami do tabeli po raz kolejny walczyły z odpowiednim nastawieniem przed spotkaniem z dużo młodszymi rywalkami. Jak widać po wszystkich rozegranych dotąd meczach, radzą sobie z tym doskonale.
Trzeba się motywować, bo nie zawsze nie możemy postawić wszystkiego na jedną kartę. Bywają takie mecze, na przykład myślimy, że zespół jest naprawdę słaby, ale może zagrać w taki sposób, kombinować, że możemy stracić naprawdę wiele punktów.
Musimy się postarać, żeby po prostu grać swoje i nie dać się sprowadzić do tego poziomu rywalek, no bo niestety nie było za dużo gry i musimy to jakoś wytrzymać.
Zawodniczki z naszego miasta powolnym krokiem przygotowują się do decydującej batalii o prawo gry w drugiej lidze. Grudziądzanki w międzyczasie toczą sparingowe boje z zespołami z wyższych klas rozgrywkowych.
Miałyśmy sparingi z zespołami z drugiej ligi, także nie boimy się takiego jakiegoś zdarzenia, więc mam nadzieję, że będzie dobrze.
Przed siatkarkami jeszcze jedno starcie w lidze. Podopieczne trenera Michała Kuskowskiego 7 lutego w Mogilnie zmierzą się z wiceliderkami tabeli, zawodniczkami miejscowego Sokoła.